Witam, witam. Suplementy po treningu. Pod tym niebem jest czas na wszystko i sezon na każdą aktywność. Jest czas na ciężki trening, jest czas na lekki. Jest też czas, by wcale nie trenować. Jest czas na to, by jeść więcej białka, węglowodanów czy tłuszczów. I jest taki czas, gdy je się ich mniej. Norm E. Sills. Muscle 9, 6, 19, 1999. Jest taki moment, w którym organizm potrzebuje podstawowych składników odżywczych. Bardziej niż kiedykolwiek. Znajomość potrzeb organizmu sprawia, że sportowcy zupełnie przewartościowują swoje podejście do tego, co i kiedy powinni jeść. To nowe podejście ma wiele wspólnego z hormonami, złożonymi związkami chemicznymi wytwarzanymi przez gruczoły. Hormony kontrolują większość procesów fizjologicznych organizmu. Rozwijanie mięśni zależy od wpływu tych chemicznych posłańców, nazywanych hormonami, które są wytwarzane w gruczołach i wydzielane do obiegu krwionośnego. Sięgnę? Nie sięgnę.
Dla nas, kulturystów, hormonami o największym znaczeniu są testosteron, hormon wzrostu, insulina i kortyzol. Tym, co chcemy osiągnąć, jest manipulowanie tymi hormonami poprzez dostarczanie odpowiednich podstawowych suplementów w czasie, gdy ich działanie jest najskuteczniejsze. W wielu wypadkach najlepszy do manipulowania poziomem tych hormonów w organizmie jest czas zaraz po treningu. Stąd też temat tego artykułu. Suplementy po treningu. Kulturyści chcą zwiększać rozmiary mięśni. Niektórzy wiedzą, jak ważne jest regularne spożywanie białka przez cały dzień, od rana do wieczora w celu zachowania stałego poziomu aminokwasów. Wielu może zastanawiać się nad spożywaniem węglowodanów i zażywaniem efedryny i kofeiny przed treningiem w celu poprawienia energii, ale wielu też nie zdaje sobie sprawy z tego, że w celu zmaksymalizowania regeneracji i wzrostu mięśni możliwe jest wykorzystanie biochemicznych współzależności pomiędzy spożywaniem posiłków i wydzielaniem hormonów. Współzależność czasu spożywania posiłków i suplementów z potrzebami organizmu pomaga sportowcom każdej dyscypliny w uzyskiwaniu przyrostów, o których jeszcze kilka lat temu sądzono, że są niemożliwe do osiągnięcia.
Kulturyści od zawsze wiedzieli o adaptacyjnej reakcji organizmu na ćwiczenia. Ćwiczenia wywołują ogromne zapotrzebowanie na aminokwasy, glukozę, podstawowe kwasy tłuszczowe, witaminy, minerały, elektrolity i wysokoenergetyczne substratowe molekuły, jak kreatyna. Poziom hormonów w organizmie ma decydujące znaczenie dla uzyskiwania optymalnych wyników i wzrostu mięśni. Wystarczy bardzo mały spadek poziomu jednego z witalnych hormonów, a organizm wpadnie w negatywny stan kataboliczny. Z drugiej strony jednak przywrócenie organizmu do pozytywnego stanu anabolicznego nie wymaga aż tak ogromnego wzrostu poziomu ważnego hormonu. To właśnie optymalizacja poziomu hormonów i wiedza o tym, które odżywki należy zażyć i w jakim czasie, jest sprawą decydującą. A jeżeli ważne jest to, które odżywki należy zażywać, to wiedza o tym, kiedy należy to zrobić, kryje w sobie dużo większy potencjał, jeśli chodzi o wzrost mięśni. Kiedy jest ten najlepszy czas na wykorzystanie powodowanego ćwiczeniami wzrostu zapotrzebowania na odżywki? Eksperci zgadzają się, że okienko możliwości jest wąskie. Chodzi o te decydujące 45 minut po zakończeniu treningu, kiedy rozwijająca mięśnie reakcja na suplementy osiąga najwyższy poziom. Ten artykuł poświęcony jest ważnemu tematowi dostarczania aminokwasów po zakończeniu treningu. Czytelnicy będą mogli nauczyć się, jak zmusić największą ilość spożytych odżywek Do zasilenia komórek mięśniowych, jak osiągnąć możliwie najlepsze przyrosty muskulatury. Dlaczego zażywanie suplementów po zakończeniu treningu jest tak ważne? Współcześni wyczynowcy trenują bardzo ostro. Dźwigają duże ciężary i stosują zasady treningowe, które zmuszają organizm do wysiłku na granicy wytrzymałości. Powtórzenia wymuszone, negatywne, powtórzenia częściowe, superserie, serie oszukane, serie ze zmniejszanym obciążeniem itd. Niektórzy trenują tak, że ledwo mogą o własnych siłach wyjść z klubu.